Odpaliłem.
Ja też.
Czujesz się odpalę? Coś mi się tu gliczuje, cholera. Jakaś laska mi się tu kręci, kurna, z krzyżykiem na cycku.
I nic. I z rozłożonymi nogami.
A, cholera! A, później.
Co?
Przypomnij mi za godzinę.
<laughs> Nie.
Wiesz, o co chodzi, nie? Nie wiesz?
Nie.
To będziesz wiedział.
A czemu za godzinę?
Bo za godzinę, bo akurat włączyliśmy przecież granie, nie? Akurat skończymy grać, tak mniej więcej, nie?
Ale co chcesz włączyć?
A zobaczysz, kurna, będziesz się śmiał. Ja naprawdę dawałem temu szansę, to co przedtem gadałem.
Co oddawałeś?
Że dawałem temu szansę. Uuu!
Aha, wiem, dobra.
Jestem. W Melinie znowu.
Alleluja, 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 alleluja.
Ale czemu się spierdzieliło, to nie mam zielonego pojęcia. A co ty dzisiaj taki pierdzielnięty?
A bo ten.
O, motor jest. A nie, motor już mam. Idę poszukać jakiegoś fajnego auta. O, jaka muzyczka.
<laughs> Ja mam.
Potrąciłem tego samego Menela.
<laughs> Przejebane miał. A to nie, ja innego. O, milicja.
It's a policeman. O, jaka zajebista muza. Don't do it. Do, do, do. Nie psujesz mi, kurna. Twój przyjaciel Gnat.
To co, dzisiaj co robimy tutaj?
Operacja gangu.
Bo ja mam ochotę sobie zrobić mały rozpierdziel.
Ja mam jakiś przechwyt.
Taki jeden odcinek bez misji, po prostu istny rozpierdziel, rozpierduła. A, jeb, jeb, jeb.
Ej, what the fuck? Jaka głupia suka mnie tu atakuje.
Jebaka syberyjska nie umie jeździć.
I zaraz zginę.
Nie gin.
Nie umrzyj.
Umrzyj.
Zabiłem naszego fana na skuterze.
O.
A tu śmieciarką popieprza. Znaczy czyściciarką.
Czyścicielką.
Oh shit!
O, fuck.
A przypierdoliłem w gliniarze w dupę.
O. Church tu jest.
<laughs> Jaki church?
Asiu.
A, church. Boże, church.
Nie, chur.
Church.
Ja na to mówię church.
Naucz się języków obcych.
Nie.
Church.
Jesteśmy w Polsce, nie będziemy gadać po murzyńsku.
Ty się z murzyński, debilu.
<laughs> Po murzyńsku.
Murzyńsku. Tam jakieś ładne auto widziałem, ale za daleko, żeby biec do niego.
Ja też mówię, nie będzie murzyn pluł mi w twarz. <laughs> Idziecie mi murzyni. <laughs>
Ale ty pierdolisz 3 po 3. To jest strasznie rasistowskie, wiesz?
Aj tam, oj tam. Nie, ogólnie nic do murzynów nie mam. Wczoraj nawet tutaj koło mnie przechodził jeden.
O, shit, z piskami ładnie zahamowałem. I... O, szajse. 3.
Wiesz to, że czasami z murzynem sobie można porobić kawały, to nie znaczy, że ich się nie lubi, nie?
Można sobie z murzynem porobić kawały, okej.
No na przykład.
Chcę kupić. Kupiłem nam dom. Wytwórnia Amfy, kupione.
Yeah.
Zajebiście. Znowu gliniarze do mnie strzelają. Ludzie mi robią zdjęcia.
Wiesz, ogólnie lepiej gadać po niemiecku niż po angielsku.
Chyba cię
Nie?
Tak, jasne.
Ja nienawidzę.
Ta.
Angielski jakiś taki głupi język.
A ty pierdzielisz teraz 3 po 3.
No.
Zobaczę, jak się w komentarzach zjebią. Po niemiecku, kurna.
Po niemiecku. Ja wolałem zawsze niemiecki. A shit.
Po niemiecku, kurna.
No niemiecku.
No. A powiedz, kurna, po niemiecku motyl.
Motyl.
Nie, po niemiecku.
Po niemiecku motyl.
No.
Czekaj.
Po angielsku jest butterfly. Po polsku jest motyl.
To czekaj, po niemiecku zrobimy Die Motilen.
Nie, to nie jest die Motilen. Uwierz, jak ja widziałem motyl po niemiecku, to kurna brzmiało jak rozkaz. Wszystko po niemiecku brzmi jak rozkaz. Oh shit! Misja z czołgami. Chcemy?
<laughs> Dawaj.
Szybko, bo gliniarz mnie tu atakuje.
Ja pierdolę. Wszystko po niemiecku brzmi jak rozkaz.
No bo taka prawda jest. Wszyscy ci to powiedzą.
No wiesz, nawyki muszą jakieś zostać.
Ta.
Wczoraj oglądałem taki krótki dokument o Auschwitz.
O Boże.
Nie,
Ej, ktoś tu do mnie strzelał.
druga wojna światowa, całkiem dobry temat.
No to tak, to okej, nie?
Jak oglądałem, to sobie myślę, ja pierdzielę, oni mieli ładnie napierdolone w głowach.
No. Boże, strzelam do cycków na ścianie. Co on sobie jaja robi, kurna, jakimś meleksem do mnie podjechał, kurna, i atakuje.
Dziwne te czołgi. Yeah.
To jest jakiś cel.
O ile tutaj mamy? 1 200 000?
No 1 200 000 właśnie i tak dziko się zrobiło.
Wow.
Ale kolesi jak zabijasz, to dostajesz 2000 za nich.
Aha, dobra.
Tylko że No. Przejechałem właśnie po samochodzie. O, a to ty jesteś.
Czołgi.
A to...
Nie.
No właśnie widzę. Czekaj, czekaj, bo tu tych punktów jest więcej i one są zajebiście daleko. O, autko. Ale autko za 5000.
O, sorry.
Nie strzelaj do mnie, co?
Pomyliłem sobie. What the fuck, to we mnie ładuje.
Oh shit, co oni takie mocne te auta mają?
Nie, właśnie. Niezniszczalny.
Ty, mamy minutę 40 i... Myśmy strasznie mało zrobili, wiesz?
Widzę właśnie.
No. Właśnie staram się niszczyć jakieś ogrodzenia. Ale to tak średnio pomaga.
To prawie w ogóle nie pomaga.
Nie no, już nabiłem kurna prawie 100 tysięcy na samych ogrodzeniach. O, czołg tu widzę.
Yeah.
Combo 8.
Yeah.
Łombo combo zrobiłem.
Yeah. Yeah.
Chyba cię posrało.
Yeah.
Kurna, z jakiegoś pistoleciku strzela do mnie.
Yeah. Yeah.
Kogo tam jebiebiesz?
A nie wiem, jakichś tych żołnierzyków.
O, ile tu jest czeli, kurna.
Czeli?
No czeli. Nie wiem, co mi się kurna czeli upierdzieliło.
Co to jest czeli?
Czelo? Takie tam sieć. Helikopter.
Wiesz, dopiero mamy 700.
700 tysięcy. No to dopiero, nie dopiero, nie? Jadę gdzieś dalej w teren. O, widzę ten twój kościół.
Kurch? <laughs>
Mhm. Ty, mamy 30 sekund.
Widzę.
Nie damy rady.
Co ty, nie ma szans. Jeszcze mnie zablokowali. Ja twoja mać.
Nie ma opcji.
Nie ma szans. 10 sekund.
No to nara. Było miło, staraliśmy się.
To dzięki.
Było fajnie, trzeba będzie powtórzyć misję.
O.
No. Dobra, no to powtórka. Jedziemy w teren.
Czekaj.
Mhm. My zawsze coś musimy wpieprzać, kurna, podczas nagrywania.
Ty dalej to jesz?
Można coś kliknąć, bo mi się pokazało porażka i nic więcej.
No mama.
Dobra, jadę teraz na hama. Muszę napieprzać do wszystkiego, co się rusza i nie rusza.
Będzie znowu ciężko. Coś tak wydaje.
Mhm.
Ty, ale już mamy 700 tych tysięcy.
No właśnie widzę, bo niszczyłem te cele.
No, teraz damy radę.
Teraz lajcik jakoś chyba pójdzie. Nie wiem, kurna, jakim sposobem. Chyba że nam podliczyło od tamtego.
Nie, chyba nie, niemożliwe.
Ale teraz niższe skrzynki pocztowe i tak leci punktów.
Już mamy prawie.
Mhm.
Już mamy.
Widzę.
I 2 minuty ponad. Fuh.
No.
Lol.
To się nazywa zajebistość. Combo 322. What the fuck? Ty tak nabijasz combo?
Kombo 330.
Ty tak napierdzielasz?
No chyba tak.
Ej, coś się nam tu kurna spierdzieliło. Cały czas się nam combo robi.
Łączne kombo. <laughs>
Dobrze, dobrze. Takie błędy mogę mieć w grze. 6000. Okej. O! Już 22% jutrzenki mamy.
Jutrzenki.
Mhm. Dobra. Mapa. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Handel nie chcę. Posiadam, posiadam. Co mogę kupić? Dobra.
Sioka. <laughs>
To jest znowu tylko... Wow, shit! Patrz, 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 tam jest koleś, no nie?
No.
A, czekaj, może ten po prawej. Może jak nie biegną?
No ja sobie muszę ten.
Właśnie mało ludzi coś jest. Oni tak fajnie odskakują, jak się do nich strzeli. O, tam u góry są. O, typiary idą u góry. Dobra, auto by się przydało. O, sorry. Komórka? Chyba komórką się spełni samochód, nie? Aha. Warszawa pojazdu. On się przybujał. Okej, może być ten.
What the fuck?
No idź ich zabij.
Nie mogę.
Czemu?
Prowadzę i piję.
Ty alkoholiku. Czekaj, czekaj, ja tu mam mieć dom do kupienia, a tu jest. No dzięki, a se przyjechali.
Tu, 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 tu.
Mhm. Schronisko Dixona, kupione. 100 na godzinę na tym zarabiam, zajebiście. Muszę pograć przynajmniej z dwie, to ładnie kasę będę miał.
Jobaka syberyjska.
Idę pokupować jeszcze rzeczy.
Fuck. Fuck, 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 fuck.
Jak pokupię ulepszenia, wtedy ha ha ha, będę zajebisty.
Oh my god. <laughs>
Ale zajebista muza.
Też mam zajebistą muzę.
What the fuck, posłał was, co was kurna.
Pa, para, para, para.
Popieprzone ma to. Ile zarabiam na godzinę? 4300. Mógłbym mieć taką kasę normalnie.
Żeby ile zarabiać na godzinę? 4600?
Mhm. Lizanko, warsztat samochodowy.
Oj, to trzeba
A mogę się tam przejechać. No co za suka!
byłoby dużo czegoś.
Kurna.
Para, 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 para. Ro, poro.
Lata za mną helikopter.
Za mną też. Od czerwonych.
No.
Tak.
Bo ich napieprzałem co chwilę.
Ja też. <laughs> Ale uciekam skutecznie na razie.
Ja też. Auto im podpieprzyłem nawet.
Ja też. <laughs>
Oh shit, zakręt. Ej, dobre mają te auta. Trzeba będzie im jedno takie podpieprzyć, bo dobrze się je prowadzi.
No.
Zajebista muza, zajebista. Trzeba ją zmienić. O, tu jest to. Limuzyna we mnie wpadła, popsuła mi auto. Zaraz zniszczę ten helikopter, bo mnie zaczyna naprawdę denerwować.
O, jop, twoja mać.
Nara. No, uciekaj! Fuck, shit. Prawie sam się zabiłem. Zabójstwo granatem 50 na 50. Odblokowano osiągnięcia.
Wow.
Wpytaj jeża. <laughs> Zajebiste osiągnięcie.
Pyta jeża?
No.
A shit. Fuck! Jaram się, jaram się, palę się, palę, palę, palę. Mana, mana.
Oh shit.
Dawaj, kurwa, samochód.
Zginąłem.
Zauważyłeś?
Nie.
Umarłem.
Dedłeś?
No. O, fucking bitch, mam super. O!
<laughs>
Misja. To już chyba przechodziliśmy.
Ja pierdzielę.
Dychaj. Co?
Nie, bo wjechałem w dwa samochody i za chwilę gościu się tak fajnie wyłonił spod samochodu, tak wyskoczył. Wii!
Aha.
<laughs>
O! Kolejny budynek do kontroli mam. Gdzie on jest?
No kurwa.
A chwila, to już kontrolujemy. What the fuck? Ej, oni dalej do mnie strzelają.
Do mnie też, wyobraź sobie.
A, tu jest.
Oh my god! Zieloni im pomagają.
Dziupla kędziora. What the fuck? New Colvin.
Ja.
Oh shit, ja zaraz zginę. Nie zauważyłem nawet.
Kurwa mać. Fuck.
Nie zgiń.
Zaraz zginę.
Ten koleś ze snajperką zaczyna mnie denerwować.
Kurwa.
No już go nie ma. A wy co tu kurna chcecie?
<laughs>
Oh my god.
Uratowałem się.
A ja nie. Prawie że. No ja pierniczę i znowu przyjechali.
Jo, baka superista. O, jo, jo, jo.
Akurat jak guma. No ja nie mogę. Get out.
O shit. My god. A wjechałem. O shit. Do widzenia.
Co oni za muzyki słuchają?
O shit. Kury! Wyrąbało mnie w pomidory.
Jak ja znowu?
Czerwone.
Zginąłeś?
Tak, czerwony pomidor.
Ha, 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 ha. O, sklep.
To było tak czerwone jak sos pomidorowy na pizzę.
Open the door.
Shit. Pong. A, ożywiłem ją. <laughs> Soka.
Zdychaj, suko.
<laughs> A.
To sobie zmienię. Ach. Garderoba. Wstecz.
Bie, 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 bie.
Dolna połowa. Buty.
What the fuck?
Ej, what the... No, głupia, ja tu zakupy teraz robię, a ona mi tu lata.
Kto ci lata? Mucha?
Tak, koło ucha. Buty. Gangsterskie buty na obcasie. Oh shit, ja to chcę. Kup. Zatwierdź. Skąd ja mam 10 tysięcy?
Wiesz.
Oh fuck! Boże, jakiś duży facet mnie rozebrał i bije mnie w sklepie.
W rozwrocie? Pedał.
Tak.
Jakiś pedałek. Ale.
To jakiś pedałek, on jest większy niż pedałek. On wygląda, jakby go dwóch facetów robiło.
<laughs>
Zaraz ginę.
Czyżby sadistik i riposta babci w...
Tak, ale to nie na sadistiku widziałem.
Aha, ja widziałem sadistiku.
O Boże, on mnie goni!
<clears throat>
Uciekam stąd, uciekam stąd, fuck.
O, shit. O, fuck.
Zginąłem.
Zginąłem. Jeszcze nie.
Jak zobaczysz, w jakim stroju teraz popierdzielam, to chyba zwątpisz.
Zapewne nago.
Nie.
Yeah. Pre, pra. Pong, pong.
Prepra, tak?
Pa, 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 pong.
Kasę mogę zebrać.
Pa, pong, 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 pong.
Oh fuck yes. Zatwierdź.
Pa, pa, pong.
4 ulepszenia mam. Zdrowie.
Pong.
Regeneracja. Wzmocnienie. Zdrowie gracza zwiększa się o 50%.
<laughs> Zajebiste. My god.
Czy ja mam dziwne wrażenie, że ktoś do mnie napierdala cały czas?
Bo to nie jest twoje wrażenie. To jest prawda.
No właśnie zostałem zabity. A nie zauważyłem, że do mnie strzelali.
O, ja też zostałem zabity.
Mhm.
Ze snajperki.
Już? Przestali strzelać? Bo widzę, że się tu plączą, ale nie strzelają do mnie. Dobrze zginąłeś i nie strzelaj więcej do nich. Sorry.
Oh my god.
Przyzwyczajenie po prostu. Ej, zdolności. Co ja tu jeszcze mam? Sprint, wydłużenie. 42 tysiące. Aha.
Kupiłem szpital. $400 na godzinę.
Ile?
$400. <laughs> $400 na godzinę.
To ja też jadę kupić coś jeszcze. Czekaj, gdzie my tu mamy jeszcze na mapie, gdzie nas nie było? Cholera, my już wszędzie byliśmy. Posiadłość za 2000. Super zabawki, załaduj ją. Jadę to kupić. To jest daleko, więc... No.
Gdzie ty jesteś?
W wyspie po prawej stronie. Chodź tu! Dziękuję. Jadę na środkową wyspę. Ktoś tu dobrej muzyki słucha, taka ostra rockowa.
Do super zabawki jedziesz?
Nie. Cholera, muszę wysiąść z auta, żeby kupić.
Ha, ha.
Do dupy. <clears throat> Kup lizanko. Za 5000. Kupiłem. 500 na godzinę i 10% rabatu. Holy shit.
Nice.
No, też mi się podoba. Rim Jobs. Czyli będziemy mieć jakiś upust przy modernizacji samochodów. Nie, wkurwa mnie ta muza.
Ra, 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 ra.
Czekaj, słucham muzyki.
Jakiej?
Właśnie nie wiem, na CMX-ie. Też jakiś rock. Taki pod metal tylko podchodzi, ale bardziej rock.
Alone?
Rock Alone. Remi Gillard.
Renegade?
Polski Remi Gillard. Boże, wyłączyłem to radio, bo mnie wkurwiało już. O, ale zaraz puszczę bąka. O ja pierniczę, ale będzie śmierdziało.
Nie.
Żartuję. O, fuck, wpieprzyłem się na auto. Kolejna puszka została skończona.
Mi się bateria skończyła właśnie.
Mi też. Ale długa droga. Ale za to będziemy mieć ponoć posiadłość taką fajną. Ponoć tak myślę. <gasps> Skręcaj! O Boże, malina! Tutaj mieliśmy skręcić. Dokładnie to samo zrobiłem.
Gdzie ty jesteś?
O szlak, wpadłem na czerwonych. O szlak. Malina? Gdzie ja mam kupić to? Pod spodem? Chyba tak.
Gdzie pod spodem?
Pod mostem mamy jakieś coś. No i czerwoni już za mną jeżdżą i cholera jasna, zaraz będą we mnie strzelać. Tak? Tutaj mamy do kupienia jakiś nocny klub. Albo raczej to już nie jest nocny klub. Super zabawki, załaduj ją. To nie jest nocny klub.
Wypierdalaj. I pasuje mi się w końcu jechać ubrać. Wyłączyć radio i jechać. Off we go. O, czekaj, tu jest misja z czołgami. Bierzemy?
Czekaj.
No to bierz. Bierz, bo strzelają do mnie.
No dajesz raz.
No. Już wysłałem trzeci raz.
Dobra, mam.
<laughs> Nie wiem, czy robiliśmy tą.
Ej, robisz mnie.
Te Boże, 225 tysięcy. To ona mi przypomina tą misję z pierwszą.
Bo to jest pierwsza.
Mhm. Fuck.
What the fuck?
To do dupy, że tak powiem.
My god. No, bo jeszcze SWAT przyjeżdża.
Ile tu gliniarzy przyjechało? Swat, swat.
SWAT, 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 swallow, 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 swallow. A mnie...
Swallow, swallow. Co, siepie w kolanie?
Nie, plery swędzą.
A, to ty nie sięgniesz. <laughs>
Właśnie się drapie.
Ła, wysadziłem całą stację.
Drapam się.
Jak to fajnie wyglądało. Właśnie nabiłem nam wszystkie punkty.
No już mamy.
No, bo właśnie nabiłem.
To...
Dobra, to czekać tylko na zakończenie.
O.
No, dobra, to ja jadę szukać czegoś innego zaraz. Kontynuuj. Ile?
O.
2000. A zawsze to coś, kurna, kasy wpadnie, nie?
Gdzie?
O, tam jest ładny hammer. A tu jest drugi. Ale tego chcę, bo ten stoi tu prywatnie sobie sam. Mapa. Czy my potrzebujemy apartament w wieżowcach za 1000? Chcę. Bo na wprost jest. O, muzyka z tego gówna.
O! Fuck!
Co się stało?
Rozjechałeś mnie, bandyto.
Ja ciebie niemożliwe. Zabrałem za sobą <laughs> sygnalizację świetlną. Przydałaby się jakaś potłuczona misja. Ups. No i gliniarz za mną przyjechał. No ja pierdzielę. A właśnie, ty nie widziałeś, jak wyglądam.
Ładnie, prawda się prezentuje?
Taku.
Taku, tak. I kupiłem nam apartament. Fuck yes. Czy my możemy skorzystać z tego apartamentu, czy tylko my go posiadamy? Chyba tylko go posiadamy, żeby on nam zarabiał, ale jak taki duży apartament zarabia nam tylko stówę, no to ja dziękuję. Bum, bum. Babcia, spierdalaj z drogi! Nie udało ci się.
Kurwa, co on taki odporny?
Kto? Mapa. Jadę kupić kolejną rzecz. Tu mamy Anioł Stróż, trudność wysoka, a te bułabnice już robiliśmy.
Co za mendo?
Za 6000. Jadę kupić nam jakąś wypasioną coś tam. Willę. Jeb, auto. Przebyty dystans 762 tysiące metrów.
Hehehe.
Oh fuck shit.
Oh yes, oh yes.
Słyszałeś, ile trzeba przejechać? 762 tysiące metrów. Żeby osiągnąć achievementa jakiegoś tam.
Aha.
Chyba pada w grze, ale ja deszczu nie widzę. Jadę zbyt dużą prędkością. T-shit. Coś tu mamy. Atak z powietrza. Rozpocząć atak z powietrza, pewnie.
O tak, o tak, o tak.